Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, jesteśmy w okresie przed świętami Bożego Narodzenia tu w Rynku w Ropczycach. Chciałbym z tej okazji kilka zdań na temat kończącego się roku, roku trudnego, roku pandemicznego, w którym decydowała troska o nas, o nasze rodziny, o nasze dochody, o naszą pracę. Szczęśliwie kończymy ten rok. Mam wielką nadzieję, że większość z nas z zadowoleniem, również jako samorząd jesteśmy zadowoleni, że pomimo tych obaw w trosce o nasze dochody samorządowe udało się zrealizować wszystkie zamierzenia i plany i możemy się pochwalić, że te ważne zadania prorozwojowe i bieżące wydatki ukończyliśmy bez zadłużenia miasta i gminy nawet na jedną złotówkę. A teraz jest taki czas Świąt Bożego Narodzenia, gdzie wzbudzamy refleksję, stawiamy sobie plany, zamierzenia na nowy rok, samorząd też. Mamy kilka ważnych pomysłów, zadań prorozwojowych, które chcielibyśmy realizować. One z pewnością przyczynią się do standardu naszych usług, do poprawy naszego życia. To między innymi budowa nowego dworca autobusowego w Ropczycach, to budowa wodociągów, dróg, ulic, chodników, oświetlenia ulicznego. Chcemy zapoczątkować wielomilionową inwestycję budowy wodociągu z Lubziny do Okonina, Łączek Kucharskich i do Niedźwiady. A więc wiele ambitnych zadań. Wszystko zależy od sytuacji w kraju, od tego, czy poradzimy sobie z pandemią, czy nasze dochody będą zbliżone do planowanych i dużo zależy od naszej współpracy. To z państwem współpraca jest bardzo ważna. Chcę w tym miejscu serdecznie podziękować za właśnie ten miniony rok i wszystkim Wam, mieszkańcom miasta i gminy i moim współpracownikom z Rady Miejskiej, z urzędu, z jednostek organizacyjnych. Chcę podziękować i wspólnie cieszyć się już świętami Bożego Narodzenia, świętami tak ważnymi w naszej polskiej, katolickiej tradycji. Z tej okazji chciałbym, Szanowni Państwo, złożyć Wam serdeczne życzenia, życząc przede wszystkim zdrowych, niezapomnianych chwil, wrażeń z przeżywania świąt Bożego Narodzenia. Niech ten wigilijny stół, wigilijny opłatek, choinka, bożonarodzeniowa szopka, niech te wspólnie śpiewane kolędy wzbudzą nas wiele radości, wiele optymizmu i wiary w dobre jutro, w dobrą przyszłość. Niech ten czas świąt Bożego Narodzenia Spowoduje, że będziemy mieli dla siebie bardzo dużo wrażliwości, ciepła, miłości. Niech to będzie czas takiego spokoju i optymizmu. Niech Nowonarodzony otacza nas swoją opieką i troską w tym przyszłym roku. Szanowni Państwo, życzę, by ten właśnie nowy 2021 rok był rokiem dla nas spełnienia naszych planów, naszych marzeń. Niech cechuje nas wszystkich mimo wszystko optymizm i wiara, że poradzimy sobie z pandemią, że będziemy wciąż silni, by móc realizować różne nieprzewidywane, trudne sytuacje. Życzę wszystkim Państwu optymizmu, nadziei, realizacji naszych planów i marzeń.